Zamojski Eurofolk to jedna z wielu imprez folklorystycznych, jakie latem odbywają się w Polsce. Podobne festiwale istnieją w kilku innych miastach, między innymi w Puławach. I to właśnie uczestnicy puławskiej imprezy dwudziestego drugiego sierpnia zawitali do Zamościa. Gospodarzem pierwszego Międzynarodowego Festiwalu Folklorystycznego Puławy dwa tysiące szesnaście jest zespół pieśni i tańca Grześ, założony przez pochodzącego z Zamościa Krzysztofa Hawryluka.
Tutaj mieszka jego tata, tutaj mieszka jego chrzestny, pan Jan Hawrylak, który również swoją działalnością przyczynił się do tego, że właśnie dzisiaj tutaj jesteśmy.
I tak prosto z Puław przyjechały do Zamościa zespoły z Meksyku, Łotwy, Bułgarii, Turcji i oczywiście puławski Grześ. Oprócz Zamościa grupy odwiedziły Nałęczów, Kazimierz i Sężyce. Artyści nie ukrywali zachwytu nad hetmańskim grodem.
Nie mogłoby się to spotkanie odbyć, gdyby nie to, że do współpracy przyłączył się pan prezydent tego miasta, pan Andrzej Wnuk, i bardzo duży wkład również w to włożyła pani dyrektor Wydziału Kultury, pani Małgorzata, Małgorzata Bzówka, za co bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy.
Z radością przyjęliśmy informację o tym, że organizatorzy festiwalu w Puławach chcą zagościć do Zamościa, gościnnie wystąpić z zespołami, które uczestniczą z kolei w ich tego typu wydarzeniu. I oczywiście zaproszenie zostało przyjęte, prezydent jak najbardziej wyraził na to zgodę. My użyczyliśmy sceny, nagłośnienia, także dzisiaj też się bawimy folklorystycznie.
Poniedziałkowe wydarzenie być może będzie początkiem szerszej współpracy obu miast na polu kulturalnym.